Witam wszystkich na kanale Macio Games. Dzisiaj sobie zagramy w Fortnite, a zanim zaczniemy, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, ale musicie chwilę poczekać, bo muszę ustawić kamerkę. Dobra, już jestem i w co by tutaj sobie zagrać? A zagrajmy może hmm, w Barday Royale. Dobra, sobie ustawiłem, mam czterdziesty drugi poziom. No bo niedawno zacząłem grać, a no, no i tak dalej. Jeszcze nie mam bucików niestety. Ale dobra, mu-, musimy wygrać tą rundę, choć nie wiem, czy wygram. I wchodźcie w ogóle na kanał Wobi Games, bo będę z nim tutaj dziś grał, ale nie będzie tym razem go słyszeć, ale jak dobijecie sto subskrypcji, to będę z nim nagrywał live'a. Ale dobra, co my mamy tutaj za, tak powiedzieć, emotki. No i jeszcze mam do przekazania, że będziemy nagrywać tak najwięcej na tym kanale z Fortnite, ale dobra, bo zaraz się może zacznie gra. O, właśnie się zaczęła, ale zgadłem. No i tak sobie myślę, że polecimy na start. Na przykład na... No niech będzie na farmę. Dobra. Sobie tutaj coś poniszczę, żeby się już przygotować do tej rundy. Myślę, że na farmie będzie dużo osób. Więc jak umrę, to się nie zdziwię. Dobra, lecimy. Już mamy zaznaczone na farmie, więc jest git. No, zaraz podziękowałem kierowcy busa i lecimy na farmę. Ja myślę, że raczej nie do domku, bo będzie tu za dużo osób, więc polećmy do stajni na przykład. No, do stajni lecimy. A lecimy z Bobby Games. Fajną lotnię ma. Ja sobie mogłem założyć inną, ale dobra, już tym się nie przejmuję. Szybko muszą wejść skrzyneczki. I a, amunicję sobie weźmiemy. Biegnijmy szybko po skrzyneczkę. Jakąś. Dobra, dobra. Tutaj. O Jezus Maria. Dobra, nie mam czasu chodzić. Na górę zbudujemy schodka. A, okej.
Oj, szczelanina. No dobra, idziemy, idziemy. Czekaj, bo ja nie mam broni. Muszę go zabić, żeby mi dał broń. Dawaj broń. Dobra, mamy, mamy coś. Chociaż coś. A, ale Bobby już ich wybił. No dobra. Czy mam coś jeszcze tu do roboty? Nie, już chyba nic nie ma. Oj, oj, oj. Nie będzie to za długa runda, bo początek zły. Z mojej strony nie mam broni. Dobra. Czy mam broń jakąś tam, ale no nie to, co bym chciał na pewno. Dobra. Musimy... O, no i kolejny atakuje mnie. No. Oj, czym cela nie mam. E, dobra, dobra. To trzeba iść do niego bliżej trochę. Ładowujemy. Dobra, strzela. Oj, prawie. Prawie go miałem. Czekaj, bo ich jest chyba dwóch. Nie. Nie widzę drugiego. Dobra, zadałem mu dużo. No dobra, jednak jest ich dwóch. No to teraz mnie przestraszył. Dobra, skillofika leci. Dobra. Ups, dobra, jakoś to przeżyliśmy. No w sumie nawet łatwo, ale dobra. Teraz trochę trudniej, idziemy do domku. Cztery osoby zabił Wobi. Ja zero. O, snajpera. I w ogóle więcej broni. Jakiś. No i strzelba, która jest mega ważna. Bo jak ktoś mi wyskoczy, to nie będzie za fajnie. Ale z strzelbą to... O, luzik będzie. No, szybko biegniemy. Może coś lepszego niż to, co mam. Mam ani jednej epickiej. Szybko. Coś tu potrzebuję. A uleczymy się trochę. Dobra, szybko pij. Bierzemy pompę. A. Dobra, <laughs> mamy już pompę. Już zapomniał o niej. Dobra. Gdzie by tu... No, chodźmy do tego domku. No, może kogoś tu znajdziemy. A może ktoś do nas przyjdzie. Dobra, jest skrzynka. To nic ważnego. O, amunicja do strzelby. To już jest potrzebne. Tu też mamy. Jest skrzynka. Proszę coś dobrego. No ja nie mogę. Nie o to mi chodziło, ale dobra, jeszcze się lecimy.
Co? No, prawie dwudziesty trzeci poziom. O, dwudziesty trzeci. dwudziesty trzeci poziom. Dobra. Fajnie by było pięćdziesiąty, ale może na następnym filmie będę miał pięćdziesiąty, po następnym już będzie. Za niedługo. Dobra, biegniemy szybko. Tutaj Wobi mi zaznaczył jakąś szczelbę, ale ja mam szczelbę. Tutaj mamy faremkę kolejną. Troszkę nudno już, bo nikt nie przychodzi. Ale ja w sumie nic nie gadam, bo on przyjdzie i nas rozwali, no. Ja się tu nie wygadał. Dobra, szybko wejrzymy. Ale nic ciekawego, nic. Co jest, no? Nic nie ma jakiegoś fajnego mega. Dobra, leci Wowi. Poczekamy na niego. Już przyszedł. Lecimy. O, skrzyneczka. Aha, dobra. Nic niepotrzebnego, bo snajpę już mama. No, nie chciała snajpa. Ale dobra. Lecimy, lecimy. Co my tu mamy? Karabinek M K. To też nie potrzebuję. U, mamy typa. Strzelają się. Czekaj, to... Nie, to Wobi strzela. Czekaj. Bo mnie zmyliło. Dobra, chyba nikogo nie ma. Ale dobra, nikogo nie ma. Dobra, fajnie, fajnie. Tylko gdzie by tu iść? Ja czekam na Wobiego, bo nie wiem. O, tego skina możecie dostać za darmo. Za niedługo. Tego co widzicie. Przybliżę wam zaraz snajpą. A jeszcze podejdę. Przybliżę wam snajpą. Tam macie... Właśnie będziecie za osiem dni remix. I tego skina dostaniecie za darmo. Co wam właśnie przybliżyłem. Dobra. Przystanek. O Jezus. Przez to okno się przecież nie da. Dobra. Gdzie by tu iść? Dobra, nikogo nie ma. Nie ma. Dobra, polecimy. O, pójdziemy odpalić sobie kino. Musimy odpalić kino.
Dobra, ale przed tym jeszcze skrzyneczka wejdzie. Dobra, o, apteczka jest mi potrzebna. No jest mi potrzebna. Jakby ktoś mi był. Czekajcie, dobra, chodźmy już odpalić to kino, bo chyba nie ma nic tu jeszcze do... Palmy kino. O, przynajmniej zadanie zrobione. No i git. Dobra, mamy coś tu fajnego. Nie, za bardzo. Dobra. Dobra. Splaszek mi będzie potrzebny. To, to, to robi chyba strzela. No chyba tak. Dobra. O, kroki. Kroki. O, dobra, jest. Jezus Maria, po co mi się pomyliło mi się. Dobra, poszedł. Typos. O, kolejna skrzyneczka. Druga apteczka, no i git. Lecimy. Prezentuje się na razie nawet git, ale dobra. Dobra, bierzemy Fiata. Okej, jednak nie. Bierzemy. Dobra, nie wiem co robi, robi, ale jedźmy. Co? Dobra. Jedziemy. Dobra, przez rzekę szybko. Lecimy. Dobra, jest tu. Dobra, mamy kogoś. O kurde, ze snajpy chłop mnie. Przez okno. Co jest? Dobra, Wobi musi sobie dać radę. Nie, nie, nie. Dobra, nie, typus. Dobra, ja tu chyba dead. Ja tu dead. Ja tu mam deada. Ogólnie. Ja mam deada. Nie wiem, Wobi. No i dead. Dobra, siedemnaste miejsce, nie najgorzej. No dobrzy byli, ale ściągnął mnie przez snajpy, no. Dobra. Gotowości. Czekajcie, bo chyba Wobi. Dobra, nie w gotowości. Muszę coś sobie sprawdzić. Czekajcie chwilę, widzowie. Dobra.
Dobra, mam. Dobra, mam to. Dobra, to chyba będziemy kończyć już ten film. No niestety siedemnaste miejsce zajmujemy, ale przynajmniej nie ostatnie, nie? Najważniejsze, nie ostatnie, tylko siedemnaste. Dobra. Więc będziemy kończyć już sobie ten film. No i co? Dzięki w ogóle za oglądanie, jak to oglądaliśmy. Oglądaliście. No i sobie już pójdziemy do lobby. Jezu, zawsze tak mnie trochę wkurza, że to tak długo się ładuje. Ale dobra, jesteśmy do karnetu. W ogóle, czy ja skończyłem już karnet? Mm, dobra, muszę... Nie, jeszcze nie skończyłem. Dobra, dzięki za oglądanie.